Matko jedyna. Wstawaj, Marcin, szybko, trzeba małą do przedszkola zawieźć. Maria, po co mnie budzisz? Świat się przecież nie zawali. Trzeba ma... Trzeba małą do przedszkola zawieźć, no. Ty pan. A dobra, już się tak nie spiesz, przecież to jest normalne. To, to, to jest jej pierwszy dzień w przedszkolu w ogóle, więc ty jakby... Y? Da. Ubieraj się. Dobra. Ja już ubrałem, ubrałam. Ty ubieraj się, dziadu. Dobra. Yy, ty budź małą, a ja idę śniadanie zrobić. Robię śniadanie. Bum, bam, bam. U nich. Dziecko, wstawaj! Jezu, tata, przecież świat się nie zawali. No, tak samo mówię twojej matce, jakoś nie rozumiem. Chodź się szybko ubieraj, yy, bierz plecak i lecimy. Dobra, damy ci tutaj ogólnie. O Jezus Maria. Dobra, yy, śniadanie matka pewnie zrobiła. Już śniadanie zrobiła, idziemy po śniada- na śniadanku. Żonka, siadaj, jemy śniadanko. Bum, bum, bam, bam. Dobra. Siadaj tu. I jedz. Mniam, mniam, mniam. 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 Jezus Maria, co mi żarcie ukry... ukradasz? Dobra. Ty myjesz yy, jakby ten... Jak to się nazywa? E, no naczynia. Ym. I choć wychodzimy, ja cię... W sumie możesz sama iść autobusem, umiesz, to babka po ciebie podjedzie. Dobra, to ja już biorę sobie plecaczek. Uhuhu. Dobra. Plecaczek i w przedszkolu. Przedszkola. W przedszkolu. Pojawiłam się znikąd. Siemka kuchareczki, babeczki. E, proszę pani, gdzie, gdzie ogólnie mam dać e, plecaczek? Ja pierdolę. E, plecaczek daj tam. Dobrze, proszę pani. E, co będziemy dzisiaj robić? E, ble, blu, blu, ble. E, dzisiaj będziemy robić wszystko ogólnie i bam, bam, bim, bim, czytanie. Pum, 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 pum. Dziś już do domu. Jak do domu? Jak jeszcze raz do domu? Normalnie. Ale to idę do domu. Baju. Dobra, idę do tego houses. Dobra, i tak wyszłam przez drzwi. Siema! Rodzina.